Dzień dobry. Dzień dobry, zobaczcie naszą weterankę wojenną. Weteranka kochana, pokaż łapę. Zobaczcie, jaki pies ma bandaż. <laughs> Normalnie niebieskie moro. To jest Lara. Lara, pokaż dzioba. Przywitaj się z widzami, Larka. Słuchajcie, to jest Lara. Lara ma 4 miesiące. Przyjechała do nas przedwczoraj ze schroniska pod Augustowem i właśnie się ze sobą oswajamy. Tak, jesteśmy przebadane. Jak widać, po kroplówce mamy jeszcze wenflon w łapie. I powiem Wam, kochani, że znowu nas chcieli oszukać. <laughs> 15 razy pytałam, czy pies jest zdrowy, czy nic mu nie jest. Tak, oczywiście piesek jest zdrowiusieńki, nic mu nie jest, jest ach, ach. Była strasznie chuda, wiecie, i znaczy jest nadal. I bardzo się bałam, że coś jest nie tak, bo naprawdę wszystkie żebra na wierzchu, teraz jak tak leży, to może nie widać, zresztą jest nafutrowana niesamowicie, więc może tam się brzucho podniosło trochę. Ale od razu pierwszego dnia okazało się, zresztą tylko wysiadła z samochodu, od razu okazało się, że jest straszne rozwolnienie. Tak, i nie dostałyśmy się już tego samego dnia do weterynarza, bo już było późno. Także wczoraj, czyli dnia następnego, byłyśmy u pani naszej doktor, weterynarz. I co, kochani, wyobraźcie sobie, że mamy koronawirusa. To znaczy Larka ma koronawirusa, takiego psiego. Psiego koronawirusa, który w przeciwieństwie do koronawirusa u człowieka nie atakuje płuc, tylko atakuje jelita. Więc sranie niesamowite, wręcz woda z tyłka. O czym w schronisku musieli wiedzieć, ponieważ ona jest wycieńczona, jest odwodniona, ma anemię i oprócz tego, że ma koronawirusa, to jeszcze ma jakieś bakterie w żołądku, ale znaczy w organizmie. Ale wiecie, tam po łacinie nie umiem powtórzyć, bo to nie znam takiej bakterii, nigdy mi się nie obiło o uszy taka nazwa, nie będę teraz latała po książeczkę. I słuchajcie, pies, który był zdrowy, nikł w oczach w ciągu jednej nocy. Pierwszą nockę mamy przespaną na podłodze razem. Dzisiaj już żeśmy spały razem na podłodze, ale na materacu. Wczoraj było pierwsze skakanie na łóżko.
Będzie królewną. Słuchajcie, Lakuś nigdy nie miał tyle praw w domu. Chociaż był kochany ponad wszystko, to nigdy nie włatał po łóżkach ani nic takiego. Dopiero na końcówce swoich dni, jak już był taki biedny, to mu pozwoliliśmy wchodzić na łóżko. A ta cholera mała skradła nasze serca już od pierwszego dnia. Lejemy sukcesywnie, oblewamy na razie wszystko, chociaż już dzisiejsza noc była sucha w domu. Rano też, a przepraszam, rano była kupa, ale z kupy jesteśmy szczęśliwi, ponieważ się zagęszcza. Sorry za takie szczegóły, ale chwilowo żyjemy i będzie to taki chwilowo <laughs> kanał dogowo-parentingowy. <laughs> Ja się ubieram i spadamy na spacer, bo Niunia teraz wychodzi średnio co 2-2,5 godziny, chyba że śpi. Dzięki Bogu dzieciaki mają ferie, a po feriach jest zdalne nauczanie, także będzie miał kto wychodzić i hasać po śniegu z dziubolem małym. A tak w ogóle to pokazuję Wam się dzisiaj po raz pierwszy i wcale chyba nie powinnam, bo wyglądam jak wyglądam, mam dwie noce przesypiane z psem na podłodze, także wybaczcie. Ale no niestety, takie są początki, jak się szczeniaka bierze do domu. Pierwsza noc to w ogóle spędziłam z nią na macie do jogi w przedpokoju i tak razem żeśmy spały, bo nie wiedzieliśmy, co z nią zrobić, taka była biedna. Na szczęście sytuacja jest już ogarnięta. Nasza pani doktor się spisała niesamowicie. Larę podniosła w ciągu 24 godzin z poziomu psa zdychającego do psa radosnego. Kosztowało nas to trochę pieniążków, ale czego się nie robi dla takiej małej gangreny. Tak. Lara nasza kochana.
Gdzie chcesz iść? Gdzie chcesz iść? No, gdzie? Może na głowę mi jeszcze. O Jezu! Oj. Mała! No tak, tak, tak. Jejku, jestem miłośnik, tak. Straszny miłośnik jestem. O jaki jestem miły. O ja...
Słuchajcie, jest już <laughs> późno i wieczór. I tak na dzisiaj myślę, że to już chyba koniec tego psioparentingowego <laughs> spamu. I tym miłym dla oka, myślę, przyjemnym i jakże słodkim akcentem żegnam się z Wami <laughs> na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!